Witam, dzisiaj na tapecie mamy rynóweczkę razem z rozrzutnikiem. Rozwalam obornik tutaj 120 na hektar ton. I tutaj mamy taki kawałek zostanie. Jest mokro w tym miejscu. Tutaj ile mogłem sobie na przykład to wcofać, wcofałem. O, tam się zawaliłem wczoraj. O. No, co za czub. Napędu nie włączyłem. <laughs> Ja pierdzielę, dobra. Ojejku. Tutaj sobie powcofywałem, to w miarę przeschło już. Powcofywałem, wepchałem tam rozrzutnik. Poprzeczki porobiłem. Tam trochę już podorałem któregoś dnia. Wożę od wczoraj. Tak solidnie od wczoraj, bo przedwczoraj to tragedia była. Przedwczoraj była tragedia. Wywiozłem rozrzutnik i 3 listwy na raz. Siekły. Powyginało, wyłamało, musiałem kurde kupić. Nie było akurat takich, jak ja potrzebuję. Jakiś nietypowy rozstaw. 76 cm. Były 66. Kupiłem dłuższe, metr 40 i zrobiłem z tych dłuższych te krótsze. Dokupię jeszcze sobie dłuższą jedną i zrobię sobie z tych pozostałości jeszcze porobię. Więc taki zapas będę miał po prostu sobie. O. Jeszcze rozrzutnik taki liczę, że rozrzutnik jeszcze tutaj trzeba będzie, bo tutaj ile wyda teraz, tyle wyda. No tutaj już niedużo zostało. Ale tutaj szybciej dam, bo no już nie będę tutaj ten. Dam tutaj dwójeczką sobie, bo ten wąski pasek jest taki. O. Dzisiaj jest w planie, żeby to zaorać. Znaczy, jak będzie komu doić krowy oczywiście, no. To będzie w planie, żeby to dzisiaj zaorać. Kukurydzę najwyżej nawiozę i ten. I już żeby mieli lżej. No jeszcze już tutaj liczę, no nie wiem właśnie, czy jeszcze wieść jeden, czy nie. Już nie mam pojęcia. O, tutaj troszeczkę zostało. Tam też troszeczkę. No i się zastanawiam, czy to kurwa jest sens tutaj dowozić jeszcze. Bo jeszcze Jeszcze się namyśliliśmy, żeby dosiać sobie hektar dodatkowo kukurydzy, więc no więc tak, no będzie tutaj 2,5 i na poprzedniej działce, co w tamtym roku było siane, będzie hektar zasiany. Tam mam już sobie tak rozdzielone na aplikacji. Mam aplikację polową tutaj sobie w telefonie i sobie sprawdzam. O, teraz sprawdzałem, wymierzyłem sobie mniej więcej, ile tam ma być. I wyszło, że będzie gdzieś hektar. Będzie gdzieś hektar kukurydzy. 1,5 hektara tej łąki zaoranej. Tam jest blisko 1,5 hektara. Będzie zboża. Plus do tego jeszcze ziemniaków. 20-30 arów. I jeszcze w tym jednym małym kawałku właśnie 20 arów jeszcze zboża się wciśnie. Bo będzie 3,5 hektara, to dla mnie i tak będzie aż kukurydzy. No chyba, że statko się będzie powiększało jeszcze bardziej. No to zobaczymy, no. Zobaczymy. To jest tak w planie na razie, wstępnie. No, ja tutaj już skończyłem. No zostały tutaj... Tu zostały jeden przejazd, drugi przejazd. I to tylko tutaj od kubki. Tu, gdzie kupa leżała. To jeden, dwa. I tutaj ten przejazd, co mi zostało trochę.
Nowe dane o wzrostach cen żywności popsuły nam trochę nastroje w piątek. Żadna pensja nie nadąża za ceną cukru.
Trochę mi go zostało, no i nie wiem, czy jest sens kurwa ładować pół rozrzutnika, czy tam na przykład jeden pełny rozrzutnik taki
Ale wiemy przecież, że kumulacja na wiosnę próbuje. Już podnieśliśmy dzisiaj kwotę minimalną, 59 tysięcy, nie ma mniej w sejfie.
po brzegi tylko. Tylko po brzegi i przywozić, czy już lepiej już nie przywozić i po prostu mamy 13:18. Zanim wrócę, zanim podczepię, zanim co. To taka tutaj mała, niewielka strata będzie najwyżej. Huk tam. Dobra, to na razie wszystko. Zobaczymy się przy orce. O, tutaj o. Zaczął mi siadać i myślałem, że do tyłu go wypchnę. To na górę go. A gdzie tam ta strona zaczęła kłaść się, to myślę sobie, już nie ma wyjścia. Albo kipruję tutaj, albo wyciągamy to. Stąd do tamtąd dociągnąłem, to jakieś 10 metrów, 15. I wywaliłem i dopiero wtedy tak na blokadzie lekko skręciłem kołami, żeby wyciągnąć bliżej łąki już szedł. No i dopiero na łące wyskoczył mi.
I dopiero na łące mi wyskoczył. No, tutaj widać jak tym. Nie wiem, tu chyba już ośka siadła w tym miejscu. Może jeszcze nie, tutaj chyba raczej od zaczepu dolnego, znaczy od... bo ja mam na Pitolfixie zaczepiony. No i raczej od tego tutaj tylko przerwało podwoziem już. No ale dał radę. Nie ma, że boli jemu. Blokada, ogień na tłoki. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył i wyjechał. Tu już zaczęło go wynosić, ale miękko, kurde. Zaczęło go podnosić tutaj, a tam już jak złapał łąki. Kawałek łąki tutaj już złapał. To już przód go wyrwał. No i dał radę, no. Już myślałem zaraz telefon, kurde, wyciągać się, albo sposób z TikToka. <laughs> Mam akurat linę. Wziąłem zapas. W miarę długa, no. Zaczepiłby tu. 80, 1-1 by puścił, tutaj tak samo 1-1 i pomału może by wyskoczyło się. Może wyciągnąłby sam jeden. No ale i bez tego. To już jest druga wtopa na tym polu. No trzecia, no liczmy trzecia, no bo tamta to, że sam wyjechał bez problemu, bez żadnego grzebania się. Pierwsza to tutaj można powiedzieć, że to tego nie liczyć. To jest tą, to druga, tam z orania to trzecia, więc... I to mi uświadamia, że trzeba kapcie chociaż na tył wstawić będzie, a później po pewnym czasie na przód. Bo tutaj, tam zacząłem sobie cofać, cofać i rozwalać, a tutaj o znowu się zaczęło takie bagnisko miękkie i trzeba będzie tutaj zatrzymać się. No i nie wiem, czy będę dalej tutaj doładowywał, zobaczę, jak już mało jest, to nie będę doładowywał. Przejadę, załaduję i wtedy następny ciach, ciach. No nie wiem, będę musiał pomyśleć, czy tamtą jechać, brać kupę. No jest miękko, no nie będę mówił, że nie jest, jest miękko tutaj na środku. Tam traktorem też zawracałem się, to też jakiś problem stworzyło dla mnie. A ten obornik raczej chyba sobie zostawię na jesieni, na łąki go tutaj rozwalę. On już taki oprzetrzepany jest. No miał iść tutaj, no ale nie dało się po prostu. Nie udało się, strasznie mokro było. I problem. Ale zobaczymy, latem może coś jeszcze trochę dowiozę i będę miał tutaj sobie taki kompost, można powiedzieć, już przeleżany. Na łąki na jesień dać <clears throat> tutaj.
A tutaj mokro. Tutaj kurde przed świętami kupa wody była. Już nie ma wody. Zeszła. A jak wchodziłem tutaj, to do pół buta, kurde, w dołku tym. Więc no srogo, srogo, srogo było. Teraz zeszło i jakoś tutaj ten. No ale dobra. Tak to, tak to. Dokończymy ten temat. Może do 16 się wyrobię. Powinienem może raczej do 16 się wyrobić. <clears throat> Dobra. Na razie wszystko.